No to gramy. Zobaczmy, co tu musimy zrobić. Podejrzewam, że muszę zaczadzić pajączka. Przepraszam cię, pajączku, wcale nie chciałam dla ciebie źle, ale teraz niestety muszę cię zaczadzać. A teraz co zrobi Biedronka? Lecimy szybciutko, szybciutko. Raz, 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 raz. O tak, udało nam się. Następny level. Zdobyliśmy kolejny puzzle, co jest bardzo ważne, bo widziałam, że za kolejne puzzle są kolejne levele do odblokowania. Czyli super, dla mnie bomba. Podejrzewam, że tutaj muszę zrobić tak, o, przekręcę. I ślimaczku. Tu muszę nacisnąć, żeby pozbyć się ula. I zawracamy. Od razu się odwrócę. Tutaj od razu przekręcę. Oj, żeby tylko w niego nie wleźć. I żeby nas robal też nie zżarł, bo to będzie straszne. Żaba nie może nas zjeść, ani robal. I następny level to level 25 chyba. Tak, level 25. O co tu chodzi? Jak powinnam to zrobić? No, zacznijmy. O. Co teraz? Tu, mróweczko, przejdziesz? A ślimaczek się obróci i przejdzie. No dobrze. Zobaczymy, co dalej. Gwiazdka, puzelek. Mrówcia przeszła tu. O, robaczek. Cześć, robaczku. A, wpadłam. O nie, robal, orzeł zablokował nam wejście. Co ja mam zrobić? A, tego się nie spodziewałam. Robal zaatakował orła. Absolutnie się tego nie spodziewałam. Nigdy nie widziałam, żeby taki robaczek atakował wielkiego orła, szczególnie, że ślimak Bob też się go boi. O, koniec. Czyżby koniec? Ha, robak atakował orła, orzeł schował się do domu. A my, ślimaczek, och, jak dobrze jesteśmy we własnym domku. Leżaczek, poopalamy się. Tak, tak, nago. <laughs> Na golasa.
O, następne są do odblokowania, następne plansze. Fantastyczna opowieść. Ślimaczek Bob będzie dzielnym rycerzem, który będzie walczyć ze smokiem. Później mamy wyspiarską opowieść i zimową opowieść. No super. Zobaczmy, co tam z tymi puzelkami. Tak, odblokowaliśmy nowe levele za puzelki, a obrazek z puzelków to... <laughs> Ślimak został pomylony z ptaszkiem i musi jeść robaki. No dobra. To zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. W kolejnym odcinku na pewno nagram te dodatkowe levele, które są tutaj odblokowane teraz. I zapraszam Was na następne odcinki, w których na pewno nagram też fantastyczną opowieść. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć.